Zdecydowanie smutno, ponieważ przegrywamy mecz, gdzie, gdzie mamy e, okazję do, do zwycięstwa. E, Myślę, że Zawisza nie strzelił tych trzech bramek, tylko my sami na własne życzenie straciliśmy, ponieważ e, takie proste błędy nie, nie, nie mogą się nam przytrafiać, jeżeli chcemy wygrywać mecze. E, na pewno jakoś tam e, e, troszeczkę radości może jest ze strzelonej bramki, ale mówię, najważniejsze były trzy punkty tutaj w tym, w tym e, spotkaniu, już e, ewentualnie dowieść ten remis e, trzy trzy, stracimy bramkę na cztery trzy i to jest, to jest szkoda słów na to wszystko.
Z trybun widziałem, że bardzo mieliście pretensje po tym golu, po którym domagaliście się spalonego.
E, Szczerze to nie chcę teraz oceniać na gorąco, nie widziałem tego. E, Obejrzymy na spokoju, przeanalizujemy i wtedy, wtedy będzie wiadomo, czy był spalony, czy nie. W naszej sytuacji mecz jest, e, każdy mecz jest bardzo ważny. E, Na pewno mm, ta porażka dzisiejsza boli, ale musimy głowy podnieść do góry i, i walczyć dalej, bo e, zostało jeszcze trzynaście kolejek i, i musimy nałapać dużo punktów.